Cześć wszystkim, przepraszam, że dawno nie nagrywam, ale byłam zajęta i teraz yy, będę się pakować na wycieczkę, na pięciodniową wycieczkę na Zieloną Szkołę i najpierw się spakuję, a potem wam powiem, gdzie będę jechać, jakie będę mieć atrakcje i no tak, no to nas najpierw się spakuję. To jest moja walizka przed spakowaniem. Tak wygląda moja walizka po spakowaniu. Mam wszystko, co potrzebuję. Ym, teraz będę pakować plecak. Tutaj są jeszcze rzeczy, których ym, tam będę zaraz pakować. Klapki, y, ręcznik, y, okulary y, na wodę na wszelki wypadek, y, krem w, z filtrem, y, no jakieś tam kremy. Y, tutaj mam szampon. Jeszcze muszę wziąć um, odżywkę, ale to później, bo y, muszę się jeszcze umyć dzisiaj. Ym, tutaj mam miód i jakieś y, torebki z herbatą, żeby mógł się napić. Mogłam się napić. Tu mam pieniądze z tyłu. Y, legitymacja jest tutaj. Um, no i zaraz to spakować. I oczywiście muszę jeszcze wam pokazać nowe słuchawki. Y, to są z J B L-a. Super słuchawki. Um, właśnie je y, kupiłam i y, tamte mi się zepsuły i teraz mam takie. To jest bezprzewodowe. A i oczywiście czapka z daszkiem. I okulary jeszcze wezmę. O, takie okulary. Mam tutaj swój plecak, więc biorę ten. Włożyłam sobie legitymację szkolną tutaj. Teraz tutaj będę pakować przekąski i jakieś tam jeszcze inne rzeczy. I za podróż biorę takie tarapaty. Um, wezmę chyba KitKaty. Mm. I zastanawiam się, czy brać czekoladę. Nie, bo czekoladę nie, czekoladę nie, to też nie. To też bym wolała zostawić dla ko-, jak będziemy z koleżankami po nocy gdzieś tam. E, wezmę to, ale może y, znajdę... O, jeszcze lubi się wezmę. Chyba dwa albo trzy. Ym, I mam jeszcze takie tam duże chipsy. Więc no. Tutaj będę brać jeszcze um, swoje okulary. Czapkę też tutaj włożę. Y, pieniądze oczywiście. Wezmę od razu ładowarkę do mojego zegarka i tu um, do mojego... Y, to jest tam... Nie wiem, jak się to nazywa, ale wezmę to, bo ja mam tu U S B i z tym ładuję, więc no, wezmę to od razu. Naładuję swoje słuchawki zaraz. Mhm. Jeszcze wybiorę jakąś torebkę. Nie jestem pewna, bo mam taką, ale to jest za mało moim zdaniem. Bo mam tu też taką, o taką czarną, ale Myślałam, że ją zabiorę, ale no wiecie, bo ten czarny kolor zwraca uwagę słońca, no i nie wiem, czy wziąć. Ale jest największa i taka moja najlepsza, więc nie, ją wezmę, wezmę ją. Walizkę mam spakowaną, ale nie do końca, bo na przykład kosmetyczka nie ma wszystkiego, na przykład szczotki do zębów, bo będę jeszcze je myć, myć dzisiaj. Um, no i tutaj mam, będę już pakować drugą, tam mam picie Liptona, dużą butelkę, chipsy i tą torbę. Yy, tam się ładują słuchawki. No i zaraz wam będę mówić, myśli, powiem wam, gdzie mogę, gdzie będę jechać. Będę jechać Gdynia, Gdańsk. Gdy, w Gdyni będziemy chyba spać, a w Gdańsku będziemy zwiedzać, zwiedzać, ale Gdynię też będziemy zwiedzać. Um, jadę tam na pięć dni. Um, no. Um, zaraz wam powiem, jaki będziemy mieć plan, bo gdzieś zagubiłam plan i muszę poprosić koleżanki, żeby mi wysłały i kolegów. Więc jak dojdzie mi ten plan od koleżanki czy od kolegi, to um, wam powiem. Mi kolega wysłał plan wycieczki, więc wyjeżdżamy o trzeciej piętnaście. E, myślę, nie, trzecia piętnaście zbiórka, a trzecia trzydzieści wyjeżdżamy. Ym, I jedziemy chyba autokarem do Rzeszowa. Czekajcie, muszę sprawdzić. Tak, więc ym, z Rzeszowa jedziemy do Gdyni. Ym, potem zakwaterujemy się w naszym hotelu. Sea Hostel, chyba tak dobrze przeczytałam. Tak, Sea Hostel. No to zakwaterujemy się, potem mamy chyba obiad. Potem chyba przeczytałam, że mamy wyjście na plażę, więc super, wyjdziemy na plażę. Yy, a potem chyba... Muszę sprawdzić. Potem jak wrócimy z plaży, to mamy yy, kolację, potem zajęcie integracyjne i to na tyle tego dnia, więc to będzie jutro. Yy, więc yy, przez ten dzień was przeprowadzę jutro. Yy, potem yy, yy, trzydziestego maja to was przeprowadzę też. Yy, każdego dnia będę mówić, co będziemy robić i gdzie. Um, no tak i yy, no tak to będzie wyglądać, więc każdego dnia będę próbować robić vlog z każdego dnia. Yy, może pewnie będzie to później popołudniem ten filmik uploadowany, ale no będzie. Naładuję sobie jeszcze powerbank, bo na przykład w autokarze albo w pociągu może nie być kontaktu, więc wezmę sobie, naładuję powerbanki. To tyle na dzisiaj, bo muszę, bo wszystkiego nie spakuję teraz i wam opowiedziałam, co będę robić, więc do zobaczenia jutro. Pa!